Carl, how you doing, sis? This ain't over, man. I did this to take care of my woman, but now I'm gonna head straight back home, and I'm gonna catch me some fucking dog dealers. Hey, look, you going to the body with that big Willie bullshit, and you gonna get shredded. And I ain't losing you over no macho bullshit. <sighs> hey, relax, man. It's gonna get handled when it's time. We already know who the fucking bad guys are, man. You're stinking grocery for the smoke and those chota pigs, Ted Benny and, and polaski Smoke, he's a pusher, man. No, no, not Smoke. He might mess with Crash, but he don't mess with no yay. Come on, CJ. How you think he got that new house, huh? Just let that grow for life bullshit go and take a look around you. Word on the street is twice a week. Smoke sends a car to San Fierro and the truck comes back full of white. Shit! I gotta keep my eye on the highway to San Fierro. Maybe I'll see something. Just just lay low and I'll be back. Hello? Where'd you be and call? Why don't you call, eh? Well, I was just about to call you, but.

W sumie dobra, nieważne widzowie. Jedziemy teraz do jasna chore... cholera. Tam. O ja, pieprzę, Katalina. Ty jesteś psa, dobra, nie. Dobra, widzowie. Jedziemy do naszej Katalinki. Bo widzę, że delikatnie, chyba nieco jest zazdrosna o nasz CJ'a a Albo. Wiecie. Ten tego, nie? No. Dobra, widzimy się na miejscu. Dobrze, dobrze widzowie. Uwaga, dojeżdżamy do naszej katalinki. O, ale będzie ciekawie. Uwaga, uwaga. Jesteśmy. Dobra, idziemy. Ej, hey, baby! Hey, baby, I'm sorry. We got off on the wrong foot. I had a rough time, baby. You know, maybe I was a little harsh. Please forgive me. Come on, baby. Open up the door. Shit. Is she here? I don't see her. Come on, baby. Don't be mad. Baby, please. Baby, without you, there is no Carl Johnson. Damn, man. Shit. Now where is the stupid bitch? Mm. Uh, Here, Carl. Who's the bitch now, eh? Oh, baby, baby. I I'm so sorry, baby. What was that? You so right. Please forgive me, baby. Just, just don't fucking shoot me, please. Do you think you' sorry? Huh? How do you want to prove you're sorry? I, I, come on now, baby come on'm I'm gonna I'm play with you so rough baby. Keep talking yeah yeah and, and I'll take you to rob banks and shit oh? and you know I, I'll let you kill anyone you want to kill mm -hmm. I, I, I'm gonna treat you right, baby. Shit just come on, just please don't Girl. shoot me I, I think I love you. Great. Uh cool. Uh yeah, fantastic. Shit, all that. Uh you wanna go rob some shit, baby? Mm hmm <laughs> mm hmm Hey, what we got left? <laughs> to, to, to <laughs> the bank in Palomino Creek. The liquor store in Blueberry. Or the betting shop in Montgomery. Okay, what is time we will to <laughs> No, kurwa, przedobra. Nie no, przedobra ta Katalinka jest naprawdę. Ja pierdolę widzowie. No, dobra, to robimy pierwszy napad, nie? Oho, SMS-ik. Oby, no, sorry, snapik. To jest kurwa, no nie? Nie no. Ona jest totalnie niemiła. Ciach się wyraża. Oh shit. Dobra. Uwaga. Ej, zajebiste to jest. A gdzie mamy ten. Na... Aha, musimy to wysadzić. No dobrze, kochani. To w sumie jedno starczy, żeby wysadzić. Nie? Czekaj. O ty. Aha! No chyba teraz. Moment, stop. Bok, stop! Jak no, powiedziałem. Uuu, lekaśori. Ka kasa się musi zgadzać. No i czemu mnie obrażasz? Ona jest jakaś niemiła Co za Katasrina Dobra, mamy furkę Więc... O ty kurde kretynie Nie strzelaj Katalina, co ty robisz? Nie strzelaj, uciekniemy ze spokojem Pojedziemy do pierwszej lepszej yy... O! Wejdziemy do y pierwszego lepszego lakiernika. Żeby nam przemalował. Kurwy, synno. Jeb... but Pa jakie kurwa bączki robi gdzieś to? Stary. Ale jazda. Jedziemy. Dobra. Kurde. Spadek FPS-ów mi się trochę popsuł. Dobra, mam to. Dobra, easy Kurczaki, no. Nie strzelaj że Ja pierdolę co ona robi? No nie no to pali... Ta policja jest głupia. Cicho bycze babo No masakra z nią ty Ja nie ruszam się, bo ona jeszcze zacznie strzelać.

No, i widzę jak liczysz te pieniądze. Oj, Katalinka. Troszeczkę zwariowana jesteś, laska. Taką cię CJ wybrał. Oho, zacięło. Co za. Kurde, no. No nie, mów, że zacięło. Dobra, działa. Ile dostałem hajsu? Skromnie dwa tysiące, może być w sumie, no nie. Po co ty z łopatą gonisz? Panik, dobra, widzowie, telefon odbieramy. Hey, Holmes, jestem busy. Sezer, co co to? Mogę znaleźć ziarce od prawie, mój przyjaciel. Cars, not beautiful cars, but fast man, fast! What are you talking about? Street racers from San Piero! They made out here to turn the blacktop No chota, no chota choppers. You wanna make some money? Just to pope shit in the woods? Why you keep asking me that, Holmes? I told you, I don't know. What Holiness does his business, is his business. Just get a fast car meet me in kennel just south of Montgomery. See you, man. Okay, będzie... no, zapowiada się ciekawej. Coraz ciekawiej się zapowiada, moi kochani, jakieś wyścigi, samochody z nitrem, bez nitra. Jeden chuj, nie? No, dobra. Kończymy. Idziemy ładnie Gierkę zapisać. Mam nadzieję, że to, kurde, fajnie wyszło. Zapisujemy na dwa razy. Kurde. Ok, dobra, na dwa razy zapisujemy. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku. I patrz, kurwa, dosłownie takie same samochody. Tylko inny kolorek. Ten jest dobry, a ten już jest niedobry. Ty, a mogę to zrobić? Jak to zrobię. To będzie fajne boom. Za 5, 4, 3, 2, 1, 0, start. Siemano!